No ale znowu, no nie ma rzeczy niemożliwych, tak? Trzeba się po prostu zawziąć, za, zacisnąć zęby i, i ćwiczyć. No nie wyjdzie raz, nie wyjdzie drugi, nie wyjdzie pięćdziesiąty czwarty, sto pięćdziesiąty czwarty, trzysta pięćdziesiąty czwarty, ale za trzysta pięćdziesiątym piątym nagle, kurczę, wyszło i wzięliśmy udział w Mistrzostwach Polski, zajęliśmy drugie miejsce i stwierdziliśmy, nie no, my to jesteśmy super w sumie, no to pojedźmy na zagraniczny turniej. Ja, wydaje mi się, że jako dziecko nie potrafiłam przyznać się, że sama w głowie, mhm. że ta muzyka mi się podoba i że ja naprawdę lubię, lubię ten taniec, podoba mi się to, że no było takie trochę, trochę dziwne, trochę tutaj bałam się, że może Boże, że jak ja nie sfollowuję czegoś, to matko, to świat się skończy, Boże, on nigdy już się do mnie nie odezwie. Oczywiście wiemy, że to tak nie działa. Najbardziej mi jest szkoda, jak cały występ jest dobry, taki naprawdę super i tak wiem, że tak gdybym ja się tam nie pomyliła, to jeszcze by było superowiej, bo ja przychodząc na te zajęcia, ja stwierdziłam, ja będę super, bo ja jestem tancerką i kiedyś chodziłam na pole dance, więc ja na pewno sobie świetnie poradzę. Bardzo się pomyliłam, bardzo, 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 bardzo. Ja, okazało się, że w ogóle ciało, no to jest tak niesamowita maszyna, że mimo, że ja no, no ponad trzy lata nic nie robiłam z tego, z tego pole dance'u, to naprawdę niektóre elementy ciało tak pamięta.